Projekt się nazywa Nasze Szafranki, warto się angażować. I tytuł mówi bardzo wiele. Chcieliśmy zmobilizować mieszkańców Szafranek do większego zaangażowania na rzecz tej naszej małej społeczności. Doszliśmy do wniosku takiego, że Szafranki mają w tej chwili 500 mieszkańców i w stosunku do pozostałych miejscowości z terenu gminy Ostróda są już dużą miejscowością, a pozostają we wspólnym sołectwie z Kajkowem.
Naprzeciw głosom mieszkańcom przyszłego sołectwa, sołectwa Szafranki, Warmińsko-Mazurska Federacja Światowa Rozwój przychyliła się do próśb tych mieszkańców i napisaliśmy wspólnie projekt, który opiewałby na integrację środowiska lokalnego. Chcielibyśmy przy wsparciu samorządu gminy Ostróda, przy wsparciu bezpośrednim wójta gminy Bogusława Fijasa i podjęliśmy inicjatywę i intencyjną uchwałę o już rozpoczęciu procedur dotyczących powołania nowego sołectwa, sołectwa Szafranki. To dobra zmiana i mam nadzieję, że tutaj wspólnie jako wspólnota tego sołectwa, mieszkańców i okolic będziemy wspólnie realizować przyszłe dobre cele wynikające z potrzeb tego środowiska.
Tak jak dzisiaj powiedział pan wójt, zainicjowana została już procedura wyodrębnienia sołectwa. Radni podjęli uchwałę intencyjną i wszystko wskazuje na to, że od 1 stycznia 2024 roku powstanie nowe sołectwo, 42. sołectwo w gminie Ostróda, sołectwo Szafranki.
Dzisiaj zorganizowaliśmy festyn dla mieszkańców Szafranek, dla młodszych uczestników i dla starszych. Obecnie trwa część ta właśnie animacyjna dla maluchów. Mamy swoją panią pszczołę, która właśnie prowadzi zabawy integracyjne. W tym miejscu chciałabym podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy się zaangażowali, bo mamy na przykład i ciasta, które piekły nasze gospodynie, może kiedyś będą w kole gospodyń wiejskich w naszych Szafrankach. <laughs> Dokładnie. Co jeszcze mamy? No mamy dmuchańce, atrakcje dla dzieci, za chwilę lody, wata dla dzieci, to wszystko dzięki funduszom Norweskim, dokładnie.
Norweskim.
To jest jedno z naszych pierwszych takich przedsięwzięć, ale mamy nadzieję, że teraz ruszymy. Skoro od 1 stycznia będziemy już sołectwem, skoro mamy tą zgodę radnych, za co bardzo dziękujemy, to po prostu od teraz Szafranki będą żyły, będą się angażować bardzo.
Trzeba dodać również, że poza podziękowaniem mieszkańcom, którzy się rzeczywiście zaangażowali nawet w przygotowanie tego terenu, to duże wsparcie uzyskaliśmy od gminy Ostróda. Gmina Ostróda, zastępca wójta, pan Grzegorz Kastrał, bardzo nam pomógł w organizacji tego przedsięwzięcia.
Przygotował nam tutaj ten plac, tak? Myślę, że do tej pory wszyscy mieszkańcy kojarzą ten plac z takim zaniedbanym miejscem, a tutaj dzięki właśnie pomocy gminy mamy go fajnie uporządkowanego, możemy dzisiaj się bawić i za to bardzo dziękujemy. Zapraszamy do Szafranek!
Zapraszamy do Szafranek, najpiękniejszej miejscowości w gminie Ostróda.